Miała baba koguta, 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 wsadziła go do buta, do buta, hej. O mój miły kogucie, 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 jakże ci tam w tym bucie, w tym bucie, w tym bucie, w tym bucie jest. Miała baba kokoszkę, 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 wsadziła ją w pończoszkę, w pończoszkę, hej. O ma miła kokoszko, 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 jakże ci tam w pończoszce, w pończoszce, w pończoszce, w pończoszce jest.
Dzień...
Kukuryku patyku. Patyku. Na patyku. <laughs> Kukuryku na patyku.
Yes!
Kukuryku!
<laughs>
Kukuryku. Kukuryku, kukuryku.
Misia chce zrobić kukuryku?
Kukuryku.
<laughs> To co robimy, kochani? Robimy?
Kukuryku, tak, tak.
Dobrze, kukuryku na patyku. Zrobimy ciasteczka z tego przepisu, tylko że zamiast kwiatków zrobimy kurczaczka.
Kukuryku na patyku.
Pięknie, miśki! <laughs> Robimy!
Robimy.
J P został z Daddy i słychać tylko krzyki w oddali, bo się bawią. Nie chciał nam pomagać w robieniu ciasta.
Thank you.
Chicken banana, chicken banana, chicken banana, banana, banana. Chicken banana, chicken banana, chicken banana.
Banana, banana.
Yummy! Mwah.
Muszą być oddzielnie, musimy je teraz zawinąć w folię. Potrzebujemy dobrze na jedną folijkę i na drugą folijkę. I teraz trzeba zawinąć ciasto. Dokładnie tak. Dokładnie tak, misiu. Dobrze? Tylko nie zgniataj już go. Połóż go od na bok. Dziękuję. I teraz drugie zawijamy. Super! I co robimy?
Wkładamy do lodówki. Na godzinę. I'm so strong.
J P jest taki siłacz, dasz radę.
I could break your whole
J P do nas dołączył. Będzie robił kukuryku na patyku z nami.
Dada! How you gonna break?
Wow.
How are you gonna do this? Carry chicken. O, ba, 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 ja lubię tata. Nie ma d, b, b.
Ile kurczaczków z tego zrobimy? Ile kur-?
One hundred million trillion. Six.
Sześć, misia myśli?
Ten.
Dziesięć.
I'm gonna take this one. I'm gonna take. Tweet, tweet. I'm a tweety meeny.
I'm gonna give one to
Ha ha. We are little six. Blah, blah, blah. Those easy.
Smakuje ci?
That was not good.
Smakuje. Dobre?
Yeah.
Kciuki w górę? Misia, kciuki w górę? Kciuki w górę czy w dół? Dam, dam.
Czas na wierszyk. Głośny kurnik.
Właśnie kurnik. Wielki hałas dziś w kurniku. Kury robią dużo syku. Let's go down, Joe. Jajka znoszą, bo o jajka dzieci proszą. Dzieci proszą o jajeczka. Będzie ładna pisaneczka. Będzie kosiu, jaja kurze, jedne małe, drugie duże. Duże duże. Dzieci robią pisanki kolorowe, malowanki. Stop.
Brawo! Cały wierszyk powiedzieliście.
I said stop.
Dobrze, bo to był koniec.
Koniec.
Za kulisami.
Piękne będzie miał zielone oko. To będzie dla Daddy chyba kurka. Wow.
What?
Ja cię, misia.
I still didn't finish it, Mommy.
Mhm.
There goes.
Mhm. Ma dupkę pomarańczową.
Chicken macaroni! <laughs> Chicken macaroni! Chicken macaroni! Kukuryku macaroni. Chicken!
Kukuryku na patyku.
Me, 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 me.